Dzień dobry. Powiem Ci coś w tym materiale o przerażającej wizji mojej przyszłości. Jeżeli ja nie będę robił tego, co chcę robić, to wtedy moja przyszłość będzie w bardzo złym stanie. Ponieważ ja będę robił coś, czego nie chcę. Koniec. Wszystko. Wszystko. Spójrz. Jeżeli nie robisz tego, co chcesz, robisz to, czego ty nie chcesz. Dlatego jest uczucie, coś jest nie tak w twoim wnętrzu. Ponieważ no nie może być tak, że ty żyjesz bardzo dużo lat i ty cały czas robisz coś nie tak. No, gdyby na przykład, nie wiem, życie trwało jeden dzień, to wtedy być może rzeczywiście to, że ty robisz coś nie tak, no miałoby małe znaczenie w sumie, no bo żyjesz jeden dzień, no to w sumie życie trwa troszkę dłużej i niestety sytuacja jest troszkę bardziej skomplikowana, czyli to nie trwa jednego dnia, to trwa znacznie więcej dni, znacznie dużo, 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 dużo więcej dni. Więc ty musisz coś zrobić z tą sytuacją, żeby to no nie było takie, tylko ty musisz to zmienić, żeby to jednak było bardziej takie twoje, żeby to życie było twoje, a nie cudze. Patrz, w momencie, kiedy ty robisz coś, czego nie chcesz, to twoje życie nie jest twoim życiem. Robisz coś, czego nie chcesz. No to życie twoje, życie nie jest twoje. Nie jest twoim życiem. No ale to czyim, Dominik? No to spójrzmy. Dlaczego robisz to, czego nie chcesz? Okej. Dlaczego robisz to, czego nie chcesz? Są jakieś rzeczy, nie robisz ich. Dlaczego? No bo yy, nie mogę się do nich zabrać. Jest jakaś dziwna siła, która powstrzymuje mnie przed zabraniem się do moich rzeczy. Okej, więc nie wiadomo, dlaczego nie robisz. Tak? Jeżeli, jeżeli jest jakaś dziwna siła, której ty nie rozumiesz, lenistwo, opór, blokada, strach i tak dalej. Dziwna siła, nie robisz, nie wiesz dlaczego, to pojawi się w tobie uczucie, że coś jest nie tak z tobą. Coś jest nie tak w twoim życiu. Pojawi się uczucie nieprzyjemne, nieszczęśliwości, zdenerwowania, frustracji. Ponieważ to, co się dzieje w twoim życiu, nie jest tym, co chciałbyś, żeby się działo. Czyli robisz coś, czego nie chcesz, pojawia się uczucie frustracji, niezadowolenia. I ty wtedy nie wiesz, co z tym zrobić. Nie wiesz.
Więc pamiętaj, że jeżeli będziesz robił to, czego nie chcesz, to twoja przyszłość jest poważnie zagrożona. Ponieważ jeżeli teraz ty nie robisz czegoś, tego co chcesz, a robisz to, czego nie chcesz, to najprawdopodobniej jutro też tak twoje życie będzie wyglądało. Pojutrze też, po pojutrze też. Dodaję elementy humoru. Oj, dodaję. Jednak tylko dlatego, aby uczynić ten środek przekazu troszkę inny. Troszkę inny niż taki, jakiego się spodziewasz. Spodziewasz się, że będę stał, będę mówił. I wszystko będzie takie po prostu, że będę stał i będę mówił. Mogłoby takie być. Czasami takie jest. Czy jest w tym coś złego? Nie. Jednak w życiu ważna jest zmiana, jest coś innego ważne. Dlatego ten materiał wygląda troszkę nietypowo. <laughs> Aby obudzić cię, aby obudzić, obudzić wszystko, co się dzieje wokół ciebie. Żeby to wszystko stało się przebudzone i żebyś ty zaczął tworzyć. Musisz tworzyć. Musisz. Żeby było tak, jak chcesz. Jeżeli bym zajrzał do twojego serca, to tam jest chęć tworzenia, tam jest olbrzymia, gigantyczna chęć tworzenia, która jest strasznie stłamszona do takiego, jest tak ściskana cały czas, jest ściskana straszliwie. I właśnie trzeba ją wypuścić. Musisz zacząć tworzyć. Myśl o swojej przyszłości. Już teraz. Zacznij działać. Do następnego filmu. W tym miejscu życzę Ci powodzenia w oglądaniu kolejnego materiału, notowaniu, działaniu. Informuj mnie o swoich efektach pracy. Uda Ci się coś osiągnąć? Pisz. Pisz do mnie, informuj mnie o tym, co Ci się uda. Do zobaczenia.